Mam nadzieję, że wiesz już, w jaki sposób założyć sprawę, przygotować pismo i uzyskać podpis elektroniczny. Jeśli nie, zachęcam do obejrzenia dedykowanych filmów, które są udostępnione na kanale EZD RP. Wysyłkę pisma za pomocą e-doręczeń wykonasz z poziomu akt sprawy. Aby to zrobić, należy przejść do sekcji Sprawy, w toku, a następnie do szczegółów wybranej sprawy. Spośród dokumentów zgromadzonych w aktach sprawy zaznacz te przeznaczone do wysyłki, a następnie z menu kontekstowego wybierz opcję Wyślij i e-doręczenia. Pamiętaj, że dokumenty elektroniczne powinny być opatrzone kwalifikowanym podpisem elektronicznym lub pieczęcią elektroniczną, aby spełniały wymogi formalne zapewniające autentyczność i integralność. W oknie rejestrowania przesyłki e-doręczeń zobaczysz dostępne tryby wysyłki PURDE i PUH. To ważna informacja, która wskazuje, w jakiej formie i na jaki adres odbiorcy możesz wysłać przesyłkę. PURDE to publiczna usługa rejestrowanego doręczenia elektronicznego. Umożliwia ona wymianę korespondencji w postaci cyfrowej. Dokumenty w formie elektronicznej trafiają na adres skrzynki do doręczeń elektronicznych odbiorcy. Z kolei PUH to publiczna usługa hybrydowa. Jeśli adresat nie ma AD, czyli adresu do doręczeń elektronicznych, możesz wysłać elektronicznie plik PDF, który następnie przez operatora pocztowego zostanie wydrukowany i doręczony pod wskazany adres jako tradycyjny list. Skąd będziesz wiedział, czy Twój adresat ma adres do doręczeń elektronicznych? Można to sprawdzić w BAE, czyli bazie adresów elektronicznych zintegrowanej z EZD RP, ale o tym za chwilę. Zatrzymajmy się teraz przy plikach, które dołączasz. Muszą one spełnić warunki określone dla danej usługi przez operatora wyznaczonego. Dotyczą one m.in. dopuszczalnych formatów plików, ich wielkości czy nazw.
W przesyłce PURDE możesz załączyć różne popularne formaty: dokumenty tekstowe, prezentacje, arkusze kalkulacyjne, obrazy, pliki dźwiękowe i wideo. Możliwe są też archiwa, pliki geograficzne, formaty podpisów elektronicznych, XML i jego odmiany. W przypadku przesyłki PUH akceptowany jest tylko format PDF. Pamiętaj też o maksymalnym rozmiarze plików w obu rodzajach przesyłek oraz o właściwym ich nazwaniu.
System sprawdzi, czy dołączyłeś odpowiednie dokumenty i wyświetli dostępny tryb wysyłki. Jeśli wskazane dokumenty nie spełniają warunków operatora, na ekranie pojawią się odpowiednie komunikaty. Wówczas opcja przejścia do kolejnego kroku będzie nieaktywna. Jeszcze na etapie przygotowywania pisma do wysyłki za pomocą e-doręczeń warto skorzystać z szablonów dokumentów, które Twój administrator umieścił w systemie.
Takie szablony powinny być przygotowane zgodnie z wymogami redakcyjnymi operatora. Chodzi tu między innymi o odpowiednie marginesy, linie, czcionki. Jest to szczególnie ważne w przypadku przesyłek PUH, gdzie operator automatycznie drukuje dokumenty. Brak zgodności z wymogami może spowodować odmowę realizacji. Szczegółowe wymogi dla PURDE i PUH oraz wymagania redakcyjne znajdziesz w załączniku nr 1 do regulaminu PURDE i PUH udostępnionym na stronie internetowej operatora wyznaczonego, czyli Poczty Polskiej. Po dołączeniu dokumentów przejdź dalej, aby wskazać adresata przesyłki. Aby to zrobić, możesz skorzystać z zakładki Uczestnicy. Ta opcja znacznie ułatwi wysyłkę, jeśli odpowiadasz na pismo przesłane za pośrednictwem e-doręczeń, gdyż znajdzie się tam kontakt wraz z adresem AD zapisany na podstawie danych przesyłki wpływającej. Będą tu wskazani także pozostali adresaci będący uczestnikami sprawy. Możesz także użyć opcji Wyszukaj adresata, wpisując fragment jego danych. W ten sposób przeszukujemy wewnętrzną bazę kontaktów zapisanych w systemie EZD RP. Jeśli wyszukasz adresata, ale jego adres AD nie będzie zapisany w bazie EZD RP, jest możliwość sprawdzenia, czy posiada on taki adres w bazie adresów elektronicznych. Służy do tego opcja Wyszukaj w BAE. Wówczas system wyświetli pola wyszukiwania bezpośrednio w bazie adresów elektronicznych. Jeśli odbiorca zostanie znaleziony na podstawie danych, które posiadasz, jest możliwa aktualizacja jego danych poprzez dodanie wyszukanego adresu AD. Wskazane kontakty trafiają do zakładki Wybrani. Oczywiście korespondencję możesz wysyłać jednocześnie do wielu adresatów. Kliknij dalej, aby przejść do ekranu Tryb wysyłki. W sekcji dotyczącej PURDE możesz zmodyfikować tytuł wysyłanej przesyłki oraz wpisać jej treść. Jeśli wybrany kontakt nie ma adresu AD i wysyłasz przesyłkę w trybie PUH, czyli dokument zostanie wydrukowany przez operatora pocztowego, należy doprecyzować szczegóły. Oznacza to wybór trybu, w jakim przesyłka zostanie doręczona, wskazanie opcji wydruku oraz wybór sposobu postępowania w przypadku niedostarczenia korespondencji. Są to tak zwane parametry wysyłki PUH. Mają one wpływ na ostateczną cenę, jaka zostanie naliczona za jej realizację przez operatora wyznaczonego. Pamiętaj, że w ramach wysyłki PUH Twój plik po wydruku może mieć maksymalnie 98 kartek. Zwróć uwagę na rodzaj zadruku, jedno lub dwustronny, i dostosuj go do liczby stron załącznika.
Zwróć uwagę na parametry wysyłki PUH. Podstawowe parametry to limit 12 kartek, druk monochromatyczny, dwustronny, a w przypadku braku doręczenia zwrot do nadawcy. Dodatkowe parametry pozwalają na wysyłkę do 99 kartek w druku kolorowym i jednostronnym z opcją zwrotu lub zniszczenia w razie niedoręczenia.
Kliknij przycisk Dalej, aby przejść do okna podsumowania, w którym system wskaże możliwy tryb wysyłki dla każdego wybranego adresata. Jeśli pliki spełniają wymagania e-doręczeń zarówno w trybie PURDE, jak i PUH, masz możliwość wyboru odpowiedniego trybu wysyłki. Zatwierdzenie wysyłki wymaga kliknięcia przycisku Wyślij. Na zakończenie procesu rejestracji korespondencji system wyświetli status, który potwierdzi poprawną wysyłkę. Możliwe jest również wygenerowanie wysyłki bez załączników. Aby to zrobić, należy skorzystać z opcji Wiadomość e-doręczenia. Jest ona dostępna w menu pojawiającym się po kliknięciu przycisku Dodaj w widoku danej sprawy. Po jej wybraniu pojawi się okno rejestrowania korespondencji. Wysyłka odbywa się w taki sam sposób jak w przypadku przesyłki inicjowanej z pliku, z tą różnicą, że pomijany jest krok pierwszy, czyli dodawanie załączników. Po zarejestrowaniu korespondencji w aktach sprawy tworzony jest plik XML dla każdej wygenerowanej przesyłki. W tym miejscu dołączane są dowody biznesowe realizacji wysyłki dostarczone przez operatora wyznaczonego. Potwierdzenie wysłania, a następnie potwierdzenie otrzymania w momencie, kiedy przesyłka trafi do odbiorcy. Z poziomu menu kontekstowego możesz pobrać także pozostałe techniczne dowody przesyłki. Aby to zrobić, kliknij opcję e-doręczenia, pobierz dowody. Są one pobierane w pliku zip i automatycznie dołączane do przesyłki. Szczegółowe informacje o wysyłce znajdziesz po kliknięciu ikony W oraz w zakładce Wysyłki. Tam też sprawdzisz aktualny status przesyłki.